Witam. W dzisiejszym poradniku chciałbym Wam pokazać, jak zrobić własną stronę W W W za darmo. Więc wchodzimy w naszą przeglądarkę internetową, wchodzimy na stronę w w w kropka strony gratis kropka p l, klikamy na zakładkę Zarejestruj się i rejestrujemy się, wpisujemy adres strony, e-mail, powtarzamy e-mail, wpisujemy hasło, wybieramy wiek, klikamy, akceptujemy tutaj i wyślij rejestrację. I na e-mail przyjdzie weryfikacja konta i strona jest gotowa. Potem możemy w panelu administracyjnym tutaj tworzyć różne skórki. Tak może wyglądać. Przeróżne skórki są. Możemy dodawać banery, teksty, tła, dodatki. Jest wiele dodatków, ankiety, flash intro, forum, galerie. No wszystko, co potrzebne do zrobienia własnej strony internetowej. Dziękuję za obejrzenie mojego poradnika. Zapraszam też do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Dzięki.